Płacenie za telefon? Zrezygnowałem. Wziąłem nowy smartfon w Orange. Tak o. I nic za niego nie płacę. Przez rok. To uczciwa cena.
Przyjdź do Orange po smartfon Samsung i internet pięć G bez limitów. Przez pierwszy rok to my płacimy za smartfon. Tak o, bo Orange.
Nawet dwadzieścia sześć godzin seriali?
Tak, z nowym iPhone'em szesnaście S baterią na super długo. Teraz w Media Expert w ratach zero procent. Media Expert. Włączamy niskie ceny.
To mleko to nie jest jakieś mleko. To mleko świeże. A nasza butelka chroni jego wyjątkowy smak. Więc jak mleko, to świeże. Z Piątnicy, no bo skąd?
Święta takie jak lubisz. W Kauflandzie znajdziesz wszystko, aby te święta były naprawdę piękne i pełne ulubionych pyszności. Przygotuj się na magiczne chwile w gronie bliskich. Z Kaufland Card odkryj jeszcze więcej świątecznych okazji. Od czwartku wszystkie słodycze w wielkanocnych opakowaniach, trzecie najtańsze sto procent taniej, a duża czekolada Milka tylko dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Niewinna kawa ze znajomym zamieniła życie jej rodziny w koszmar.
Ja wiem, że to jest podpalenie. Ja wiem, kto to zrobił. Poznaję go po kurtce, po sposobie chodzenia, po tym, jak mi wcześniej groził.
Mamy swoich ludzi w Lubsku i zawsze wiemy, gdzie jesteś.
Dlaczego policja nie zabezpieczała sama monitoringu?
Czy uda się powstrzymać prześladowcę pani Agnieszki? Uwaga, dziś o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć. Zapraszam.
W Turku, że się znają.
To nie jest devolej, to jest dychała. Tym trujecie ludzi. Powinniśmy to zamknąć. Musimy to odczarować.
Kuchenne rewolucje. Nowy odcinek dziś o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w T V N.
Na program pełen smaku zaprasza sponsor Prymat, producent przypraw i musztard.
Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics, producent całorocznych kosmetyków pielęgnacyjnych z serii Vitamin C Triple Action.
Nasz cel to amerykański agent. Nie możemy go lekceważyć.
Tom Cruise, Marcin Dorociński. Mission Impossible. Śmiertelny rachunek. Część pierwsza. Jutro o dwudziestej.
Żeby ciasto się udało, trzeba trzymać się przepisu.
To jak z wymianą starego pieca i ociepleniem domu.
Skorzystaj z dofinansowania w nowym programie Czyste Powietrze, a my pomożemy Ci we wszystkim. Zmieniliśmy zasady, abyś miał dobrze ocieplony dom oraz ekologiczne i bezpieczne źródło ciepła. A dzięki bezpłatnemu wsparciu operatora na każdym etapie prac nie musisz martwić się formalnościami. Wspieramy Cię w drodze do ciepłego domu i niższych rachunków. Nowe, czyste powietrze dla Ciebie.
Płacenie za telefon? Zrezygnowałem. Wziąłem nowy smartfon w Orange. Tak o. I nic za niego nie płacę. Przez rok.
Zero? Tak o?
To uczciwa cena. A internet pięć G bez limitów, więc streamuję bez limitu. To co, lecimy z tym live'em?
Tak szybko?
Tak o! A gdzie oni poszli?
Do Orange. Ty też przyjdź po nowy smartfon Samsung i internet pięć G bez limitów. Przez pierwszy rok to my płacimy za smartfon. Tak o, bo Orange tu jest.
Drzwi to początek opowieści o spełnionych marzeniach, chwilach pełnych wzruszeń i tworzeniu miejsca, które nazwiesz domem. Tu wspólnie przeżywamy twój, twój dom.
Ale ruch. Alergia.
Wrzuć na luz, wzięliśmy Allegrę. Lek zaburza koncentracji, więc to oczywisty wybór. To jest lek dla bezulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W życiu pełnimy wiele ról, a każda z nich wymaga energii. Energii do pracy i po pracy. Energii i do działania. Energii, aby osiągać swoje cele. A rolą Enei jest dostarczać ją tobie każdego dnia.
My? Mnie? My?
Możemy was zasilać coraz lepszą energią. Z gniazdka odpowiedzialną i odnawialną, aby gdy wam jej nie zabrakło, to wszystkiego, czego potrzebujecie. Enea.
Powraca bardziej stylowa i oszczędna. Hybryda generacji. Z bezstopniową automatyczną skrzynią biegów i mocą do stu trzydziestu koni mechanicznych. Od dwudziestu sześciu lat doskonalimy technologię hybrydową. Przedstawiamy najchętniej wybierane auto segmentu B. Nowa Toyota Yaris sto trzydzieści. Z korzyścią do czternastu tysięcy pięciuset złotych.
Sponsorem programu jest producent wyrobu medycznego na wzdęcia Ulgix Wzdęcia Max.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu sportowego Sportano kropka p l.
Na program zaprasza sponsor, producent wyrobów medycznych, wkładek na nietrzymanie moczu, Seni dla mężczyzn.
Dobry wieczór, Marcelina Rutkowska-Konikiewicz. Zapraszam na sport.